Panie pośle, czy możemy powiedzieć, że sprawiedliwości stało się zadość?
I tak i nie. Wyrok jest. Pójdzie w świat informacja, że dokonano fałszu historycznego. Autor, czy ta osoba, która na siebie wzięła winę, przeprosi tych wszystkich, których, którzy zostali skrzywdzeni. Natomiast no, smutne jest to, że takie rzeczy się po prostu zdarzają i nie wiemy, na ile te przeprosiny wyczyszczą całą tą informację, która jest zawarta w tych książkach, które nie mają erraty, bo zdołaliśmy przekonać wydawcę, żeby erratę przesłał do części książek, ale część prawdopodobnie jest w obiegu bez tej erraty. W związku z tym mm, i tak i nie, chociaż generalnie rzecz biorąc dobrze, że w mediach ogólnopolskich, także regionalnych będą te przeprosiny. Jako stowarzyszenie, jako Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej po ośmiomiesięcznych mediacjach, wymianie korespondencji tą sprawę oddaliśmy z dwóch powodów. Po pierwsze, obrona czci tak mieszkańców Zamojszczyzny, w tym przypadku mieszkańców gminy Uchanie, tak i partyzantów, którzy nie wymordowali osiemdziesięciu obywateli Polski żydowskiego pochodzenia w okresie wojennym. To było, był fałsz. W związku z tym broniliśmy czci tych osób i prawdy historycznej zarazem, a po drugie faktycznie traktujemy ten sukces po przeprowadzeniu tego wszystkiego poprzez procedurę czy negocjacyjną, czy sądową w ten sposób, że mamy nadzieję, a chcemy zadbać o to, żeby ta informacja poszła jak najszerszym kręgiem ogólnopolskim nawet, że będzie to sygnał dla tych osób, które z różnych powodów takich kwestii dokonują fałszerstw, żeby uważali, dlatego że będzie zdecydowany odpór na to. Nasz przedstawiciel w Uchaniach, pan prezydent Jaroszyński, przekazywał, był aktywny na tym terenie, były tam spotkania organizowane. No oczywiście nasza sytuacja jest taka, że mieszkańcy Zamojszczyzny to są porządni ludzie i patrioci. W takich kwestiach zdecydowanie stoją po stronie prawdy historycznej, byli oburzeni. Te osoby, które były zainteresowane, przychodziły na spotkania i temu oburzeniu dawały wyraz. Tak? W związku z tym y, społeczny, społeczne wsparcie mieliśmy. No tak troszeczkę o tym mówił też po wyroku sądowym pan prezes Jaroszyński, trochę gorzej ze wsparciem y, samorządu, też wydaje nam się bezpośrednio zainteresowanego tą kwestią. Y, Byliśmy zdani na własne siły, ale to już jest inny temat. Przedwczoraj w sądzie y, jest taka kwintesencja, że wydawca w imieniu tych szeregu podmiotów, które wydawały przewodnik Żydzi na Lubelszczyźnie, w, tak w Gazecie Wyborczej, w wydaniu ogólnopolskim, w naszym dzienniku, wiadomo, Gazeta Ogólnopolska i w naszych gazetach regionalnych wyda oświadczenie, które będzie przeprosinami za dokonanie fałszerstwa.
Ono jest rozbudowane, użyliśmy treść, treść tego oświadczenia i ono będzie puszczone. W związku z tym uznajemy przez to, że do opinii publicznej w sensie ogólnopolskim jest ten przekaz, że to jest fałszerstwo, zawsze możemy się do tego odwołać. Tak jak powiedziałem, drugim sukcesem naszym jest to, że zmusiliśmy wydawcę, żeby erratę przesłał do wszystkich bibliotek. Mamy na to oświadczenie i przekazane dowody wysłania tych errat, co by znaczyło, że w tych egzemplarzach, które są w tym dostępności poprzez biblioteki, jest to naprawa dokonana poprzez wstawienie erraty. I trzeci element już bardziej honorowy, ja o tym mówiłem po wyroku sądowym, oczekujemy od wydawcy, który na ten moment zasłania się, że nie ma pieniędzy, że to jest kwestia honoru i jego także, i współwydawców, żeby wydać kolejne wydanie już z poprawionym elementem, usuniętym tym tekstem i mamy nadzieję, że taka, taka pozycja książkowa na najbliższym czasie się ukaże. Ale nagłośnienie sprawy jest dość skuteczne w tym zalewie teraz takiego nachalnego atakowania narodu polskiego za wszystkie winy, jak, jakbyśmy byli agresorami w czasie tej drugiej wojny światowej, wszystkich krzywdziliśmy. Krzywdziliśmy w, tej, w tym, dobry, w tym niedobrym okresie naszej historii z winy agresorów. No myślę, że to jest dobry znak, że można postawić się tym fałszerstwom. Nie należy się bać, czy to dotyczy Żydów, czy Ukraińców, czy innych narodów, z którymi chcemy żyć i szanujemy. Polska była zawsze tolerancyjnym krajem, przygarniała różnych ludzi, dawała innych nacji, dawała im szansę rozwoju. W czasie wojny przypominam, że Polacy z narażeniem życia w Polsce była za to kara śmierci, też chronili obywateli pochodzenia żydowskiego, tak samo na terenie gminy Uchanie. Nie należy się tego wstydzić, trzeba bronić tej prawdy historycznej twardo, dla przesłania dla młodych, w opinii weteranów, ale także i mojej. Taka postawa daje nam większe możliwości podniesienia naszego autorytetu w Unii Europejskiej i bronienia interesów narodowych, w tym sensie nawet ekonomicznym, czy pozycji współczesnej. Jeżeli się, mówiąc wprost, da, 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 damy skundlić jako naród, przepraszam za takie brutalne określenie, na pewno nikt nas nie będzie szanował. Będą nas spychali na pogranicze Europy, a my jesteśmy jądrem Europy, jesteśmy bardzo ważnym narodem, który ma prawa tak historyczne, cywilizacyjne, ale i ekonomiczne.